Siemanko, witam wszystkich w kolejnej recenzji na kanale. Tym razem, jak możecie wnieść po tytule, jest to Onward, czyli Naprzód. Najnowszy film Dana Scanlona, który opowiada historię dwóch braci. Ian i Barley to nastoletni elfowie, którzy postanawiają zbadać, czy magia wciąż istnieje. Chłopaki otrzymują na 16. urodziny Iana zaklęcie, dzięki któremu będą mogli przywołać do życia swojego nieżyjącego tatę. Udaje się im to jednak tylko połowicznie i bracia mają teraz 24 godziny, aby odnaleźć drugie pół ojca. Aby zaklęcie zadziałało w pełni, będą musieli odszukać mapę Manticory, legendarnej, nieustraszonej wojowniczki. Tak brzmi opis dystrybutora kino filmu w reżyserii Dana Scanlona, który jest jego drugim filmem Pixara zaraz po Uniwersytecie Potwornickim. I muszę wam powiedzieć, że tutaj takie trzeba rzeczy doceniać, ponieważ ten scenariusz jest scenariuszem oryginalnym. W czasach, gdy wszystko jest rebootem, prequelem, sequelem, scenariusze oryginalne są na wyginięciu. Wszystko jest na podstawie książki, na podstawie jakiegoś innego filmu, na podstawie prawdziwych wydarzeń. A tutaj mamy cały świat przedstawiony, wymyślony przez ekipę Pixara i takie rzeczy trzeba naprawdę doceniać. Disney i Pixar przyzwyczaili nas już do swoich niesamowitych animacji. Wszystko wyglądało świetnie. W tle wszystko wyglądało naprawdę imponująco. Zadbano o wszystkie szczegóły. Ale tutaj pojawia się taki mały problem, ponieważ niekonsekwentnie było wszystko wyanimowane. Nie mówię tutaj, że było to źle zrobione, mówię o tym, że niektóre sceny były bardzo mega fotorealistyczne, tak jakbyśmy byli w prawdziwym życiu, wszystko zachowywało się zgodnie z zasadami fizyki. Było po prostu bardzo, ale to bardzo realnie. A w niektórych scenach było tak bardzo bajkowo i to się ze sobą gryzło, aż mogło powodować ból głowy. I to jest taki malutki problem odnośnie całej tej animacji, która zresztą była naprawdę świetna. Cała animacja jest o relacji dwóch braci, którzy szukają ojca, którzy próbują odnaleźć drogę do odnalezienia całości ojca, może tak. Jeden z nich w ogóle nie wierzy w magię, jest takim przyziemnym nastolatkiem, a drugi jest takim hardkorowym graczem w Dungeons and Dragons, który wie wszystko na temat magii i to przeciwieństwo, które w nich widać, jest naprawdę świetną formą pokazania, jak ważna jest braterska więź i jak ważne są te wszystkie elementy takiego, wiecie, hardkorowego gracza wierzącego w magię i takiego twardo stąpającego nastolatka w tym ich zadaniu. No więc w roli Iana mamy Toma Hollanda, który zagrał naprawdę świetnie. Jego możecie kojarzyć głównie z roli Spidermana w MCU, a w roli Barleya mamy tutaj Chrisa Pratta, którego możecie kojarzyć z roli Star-Lorda również w MCU. I widać było, że między nimi jest taka chemia. Świetnie się im współpracowało. To było słychać na ekranie.
Tego się po prostu nie da opisać, to trzeba usłyszeć. Naprawdę dobrze się bawili, ale moim zdaniem na oklaski zasługuje Octavia Spencer, czyli Mantykora, czyli to połączenie skorpiona, lwa i chyba smoka. Naprawdę zagrała głosem fenomenalnie. Za każdym razem, kiedy się pojawiała na ekranie, na mojej twarzy pojawiał się uśmiech, bo to była postać, która produkowała najwięcej żartów. Odnośnie żartów. Większość była naprawdę nieudanych. Były takie śmieszne, były, które trafiają w punkt, ale większość była mega naciągana, mega, mega niejasna. I to jest mój kolejny problem z tym filmem. Jeszcze wspomnę o gangu motocyklowych wróżek, które są naprawdę świetne. Moim zdaniem wygrywają film. Praktycznie wszystkie śmieszne sceny są właśnie z nimi w roli głównej albo gdzieś z nimi w tle po prostu. Żarty związane z tym gangiem motocyklowym. I z nimi było naprawdę śmiesznie. Bez nich już nie tak miło było. Trzeci akt powalił mnie na kolana i nie ze względu na to, że była świetna animacja, świetna muzyka i w ogóle wszystko było świetne. Chodzi mi o to, jak bardzo wzruszające to było. Niektórym osobom może się zakręcić łezka gdzieś w oku. No ja muszę się przyznać, że zeszkliły mi się oczy, ale jakby nie utożsamiłem się z bohaterami na tyle, to jest kolejny problem tej animacji, nie utożsamiłem się z nimi na tyle, żeby mnie tak bardzo obchodziło to, czy spotkają się z ojcem. I zaraz wyjaśniam, o co tutaj chodzi. Główną fabułą tej animacji jest po prostu zadanie dwójki braci, aby odszukać, jakby przyprowadzić do życia na 24 godziny ich ojca, którego jeden z braci nie zdążył poznać. I to mnie nie interesowało. Bardziej interesowała mnie więź między tymi braćmi, co było takim pobocznym wątkiem. I ten poboczny wątek bardziej mnie zaangażował w tą animację niż główna misja. Ale to nieważne. Poświęcenie, może poświęcenie to złe słowo, ale poświęcenie, które widzieliśmy w trzecim akcie, było naprawdę mega wzruszające, mega fajna akcja ze strony Pixara, że coś takiego pokazali. Bardzo, bardzo mi się to podobało po prostu. Ode mnie naprzód, czyli onward, a właściwie onward, czyli naprzód, dostaje taką mocną ósemkę. Jest to świetny film, który naprawdę powinniście zobaczyć w kinie. Naprawdę warto, pomimo tych nietrafionych żartów, czasami nietrafionych, właściwie w większości nietrafionych, pomimo tej niespójności, jeżeli chodzi o styl animacji, bo czasami był naprawdę mega realistyczny, a czasami był zbyt bajkowy. No i No i tyle tak naprawdę. To są takie dwa małe minusiki, które no można wybaczyć, bo cała animacja jest naprawdę wybitna. Jeżeli oglądaliście Naprzód, dajcie znać w komentarzach oczywiście, co o tym sądzicie, a ja jak zwykle zapraszam Was do innych moich materiałów na kanale, na pewno znajdziecie coś dla siebie. Trzymajcie się, na razie.